W bardzo luźnej oraz przede wszystkim świątecznej atmosferze odbył się sobotni mikołajkowy turniej akrobatyczny w skokach na trampolinie i w skokach na ścieżce, który miał miejsce w szkole podstawowej nr 7.
Te zawody nie są jakoś punktowane w systemie sportu dzieci, młodzieży. To jest zawody podsumowujące ten rok ćwiczeń. Dzieci dostaną prezenty od Mikołaja. Sponsorem imprezy jest firma Kaufland Polska Markety, dzięki której mamy tutaj te paczki bogate. Dzieci na pewno dostaną coś słodkiego, dostaną na pewno jakąś zabawkę, tak więc na pewno będą szczęśliwe.
Sportową imprezę wczesnym rankiem otworzyli najmłodsi, po których na trampolinie oraz macie pojawiały się kolejne roczniki, zaś na widowni dochodziło do wymiany kibiców, czyli w większości rozentuzjazmowanych rodziców.
Wiadomo, są obostrzenia, mamy tutaj kilka godzin, więc podzieliliśmy grupy na wiekowo. Mamy najpierw startowały 3-4-latki, później 5-latki, teraz będą 6- i 7-latki startować, a dalej kolejne grupy. Tak więc mamy tutaj przygotowane krzesełka, wszystko jest zorganizowane tak, by te obostrzenia, wszystkie przepisy były zachowane. Liczy się to, że dzieci w ogóle przyszły tutaj nie w strojach sportowych, tylko bardziej w strojach świątecznych, bo to wiadomo, to jest stres zawsze zawody, a tu nie ma być stresu. Tutaj dzieci mają się bawić, mają dostać prezenty, Mikołaj ma być zadowolony, Mikołaj siedzi, rozdaje prezenty i o to chodzi. Ważne, żeby dzieci dobrze wspominały ten dzień.
Warto dodać, że o ile zawody zorganizował oczywiście UKS Akrosport, to na zaproszenie klubu udział w rywalizacji wzięli również akrobaci z AKS Darzbór.